Supermassive Games podjęło się stworzenia kolejnej gry z serii Little Nightmares. Sprawdzamy, czy trzecia część dorównuje poprzednim dwóm od Tarsier Studios. Zapraszamy. Na Little Nightmares 3 musieliśmy czekać dość długo. Z jednej strony bowiem mieliśmy wyjście Tarsier Studios ze stajni Bandai Namco, z drugiej wiele różnych prezentacji oraz możliwości sprawdzenia gry na żywo. Powiedziałbym nawet, że za dużo, ponieważ miałem wrażenie, jakbym bardzo dużo o tej grze wiedział przed premierą i mało co jest w stanie mnie zaskoczyć w trakcie ogrywania gry do recenzji. I niejako tak też było. Tym bardziej, że Supermassive Games, które podjęło się stworzenia trzeciej części Koszmarków, ma już delikatną wprawę za sprawą odrestaurowania pierwszej części gry do wersji Enhanced Edition. Przewagą dwóch pierwszych odsłon był również fakt, że fabularnie obie historie łączyły się o wiele łatwiej i to naturalne przejście było wręcz oczekiwane przez fanów. Jak jest w przypadku trójki? Trochę tak, iż Supermassive Games zrobiło dość dobrą, rzemieślniczą robotę, ale można mieć wrażenie, że próbowano w tym wszystkim jak najwięcej inspirować się tym, co już Tarsier stworzyło, a zabrakło pomysłów na fabularną głębię, która momentami wylewała się z ekranu w poprzednich grach. Bez zdradzania przeróżnych meandrów fabularnych, historia zaczyna się od podróży przez pustynię. Alone znajduje bowiem Low i powoli przemierzają kolejne miejsca wyjęte z koszmarów. Z czasem jednak dowiadujemy się coraz więcej detali na temat obu postaci, które łączą się w konkretny obraz. Trzeba oddać Supermassive Games to, że pod względem utrzymania klimatu oraz odpowiedniego stylu artystycznego znanego z Little Nightmares udało się im to pierwszorzędnie. Nadal jest to momentami bardzo niepokojący klimat wyjęty z dziecięcych koszmarów, łączący elementy, które nie powinny wywołać tego typu reakcji z groteskowymi, nienaturalnymi połączeniami. Mimo wszystko czuć również, że trójka to mocno rzemieślnicza robota, będąca efektem chęci bezpiecznego odpisania tego, co już Tarsier Studios wcześniej stworzyło. Czy jest w tym coś złego? Niekoniecznie, choć myślę, że chęć niezepsucia pierwotnych założeń przełożyła się na wiele innych elementów zabawy. Z jednej strony bowiem historia w Little Nightmares 3 jest mocno przewidywalna i o ile byłem w stanie rozszyfrować pewien przekaz związany z historią Low i Alone, koniec końców nie była ona aż tak zaskakująca, jak to było w przypadku poprzednich dwóch odsłon serii. Tutaj jednak trzeba oddać fakt, iż w ich przypadku było o wiele lepiej. Obie gry się ze sobą łączyły. W przypadku trójki, o ile elementów wspólnych jest wiele, nawet ze Sickly Sweet, to prawdopodobnie celowym założeniem było niezbyt mocne związywanie wszystkiego wydarzeniami z poprzednich gier, a raczej mrugnięcie okiem tu i ówdzie. Tym bardziej, że ogrywane gry z kimś, kto nie zna głębokiego lore tego świata, jest bardziej niż prawdopodobne. Z drugiej natomiast zdecydowanie szkoda, że Supermassive nie próbowało mocniej eksperymentować, dodając swój nowy rozdział do tego świata. Zdecydowanie wtedy mniej mówilibyśmy o odtwórczym podejściu do zadania, nawet jeśli było ono wykonane prawie że bezbłędnie, ponieważ fabularnie można było jeszcze mocniej położyć nacisk na pewne rozwiązania, które widoczne były właściwie od pierwszych minut gry.
Jednak myślę, że najbardziej interesuje Was jedno. Jak gra się w Little Nightmares 3 samemu z towarzyszem AI? Odpowiedź jest bowiem prosta. Zaskakująco dobrze. Powiem nawet więcej, być może jeszcze lepiej będą się bawić ci, którzy postawią na tę formę zabawy na spokojnie. Głównie dlatego, że sztuczna inteligencja sterująca postacią drugiego gracza, Low lub Alone, poza może dwoma momentami, w trakcie których trzeba było rozgryźć, co zrobić, aby towarzysz odpowiednio się ustawił, wszelkie zagadki, ucieczki czy też starcia z przeciwnikami wykonywała wręcz perfekcyjnie. Oczywiście grając razem wiele z tych elementów znika ze względu na czynnik ludzki. No chyba że macie tak zgrany duet, że będzie on wręcz perfekcyjny, ale jeśli mój towarzysz AI ucieka na dobre dwie długości przede mną, to musi być naprawdę dobry. Dlatego też w kooperacji trzeba brać pod uwagę to, że potknięcie się jednej postaci sprawia, iż obie wracają na start. Kombinować również trzeba wspólnie, choć zagadki w 3 z 4 lokacji w Little Nightmares 3 nie są aż tak wymagające. Ostatnia natomiast już trochę myślenia wymaga i to nawet takiego przestrzennego w połączeniu z zapamiętaniem tego, co, gdzie i kiedy. I to chyba był także ten etap, który zrobił na mnie największe wrażenie w każdym aspekcie. Od klimatu i udźwiękowienia po zagadki, które wymagały nieco bardziej wytężonego myślenia. Cała reszta natomiast, dla tych, którzy już grali w Little Nightmares, nie powinna stanowić większego problemu. Ot, może w trakcie kooperacji będziecie kilka razy częściej wracać na start, chcąc zrozumieć konkretne mechaniki, jeśli AI wam ich nie pokaże palcem. Cytując klasyka z pewnego polskiego serialu komediowego, we dwójkę zawsze raźniej. Tak samo jest w przypadku Little Nightmares 3, które co prawda nadal potrafi zaskoczyć klimatem, jeśli gracie w ciemnym pomieszczeniu oraz korzystacie z dobrego nagłośnienia. Jednakże, podobnie jak w przypadku pojawienia się pierwszej lepszej strzelby w survival horrorach, kwestia kooperacji działa tak, że pewna aura zanika, nawet jeśli cała reszta jest wykonana wprost według dobrego wzoru. Myślę, że gra jako nowy rozdział w tym uniwersum oraz próba sprawdzenia tego, jak ta kombinacja sprawdzi się w praktyce, jest satysfakcjonująca i, co najważniejsze, nie zmusza do grania w kooperacji. Wręcz przeciwnie. Mam wrażenie, że ci, którzy wybiorą ogrywanie Little Nightmares 3 samotnie, wyjdą na tym najlepiej, ponieważ sztuczna inteligencja towarzysza jest zaskakująco dobra, a także możliwość przejścia gry zarówno low, jak i alone nieco zmienia perspektywę zabawy. Tutaj również dużym plusem jest fakt, że gra posiada możliwość skorzystania z Friend Passa, jeśli ktoś nie ma gry w swojej bibliotece. Ponadto pod względem wydania panuje ogromna dowolność platformowa. Cenowo także nie wygląda to źle, biorąc pod uwagę około 8 do 10 godzin rozgrywki przy dwukrotnym przejściu gry, a jeśli nie graliście w pierwszą część, to pokusiłbym się nawet o wersję zawierającą odświeżoną pierwszą część gry. Koniec końców, zdecydowanie nie jest to najlepsza odsłona serii, ale też nie jest ona w żaden sposób technicznie czy fabularnie zła. Po prostu zabrakło mi pewnej głębi, która za pomocą alegorii pozwoliłaby jeszcze mocniej wniknąć w umysły bohaterów i opowiedzieć historię o nietypowej przyjaźni. Nadal jest to solidna gra do kooperacji z drugim graczem. Szkoda tylko, że nie w kanapowym stylu, bo do tego nadawałaby się wręcz idealnie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło i obserwujcie gram.pl.